Miasto Poznań dopłaciło do koncertu Placido Domingo 300 tysięcy złotych. Żeby każdy poznaniak mógł wziąć w nim udział, trzeba by dopłacić jeszcze 106 543 984 zł. By pomóc w zebraniu tej kwoty, zorganizowaliśmy koncert Placebo Domino, w czasie którego zebraliśmy 45 zł i 22 grosze. Kwotę tę przekazaliśmy w ręce Urzędu Miasta. Pozostało jedynie podziwiać tych, których stać było na bilet za 194 lub nawet 849 zł. Jak podziwiać elity? Wystarczy ładnie się ubrać, przynieść kwiaty i przywołać na twarz uśmiech entuzjazmu. I do dzieła.
Witamy serdecznie, brawo dla pana, brawo, pięknie! Brawo dla państwa, pełnia szczęścia! I wszyscy razem
Brawo! Brawo! Niech żyją! 100 lat! 100 lat! Niech żyją, żyją nam! 100 lat, 100 lat! Niech żyją, żyją nam!
Znaczy jest to trochę żenujące, co
Też tak sądziłem.
Ale jakby nie ci ludzie, którzy idą na ten koncert, ustalali te ceny. To chętnie przyszlibyśmy na ten koncert za 30 zł.
Ale płacą, zgadzacie się na to.
Też byśmy chcieli.
Wszyscy bijemy brawo, jak jest pięknie! Brawo, brawo, gorące oklaski, państwo biją brawo! Brawo!